Ktoś nie wierzył, to niech uwierzy, jak motorynki mogą latać.
Odsuń się, żeby ci spadła.
Nie, nie spadnie. Teraz można zobaczyć, czy tutaj są jakieś wycieki.
Właśnie, serwis przeprowadzić.
Serwis tak zwany w powietrzu. A ta jest z którego roku?
80.
80 rok. I tu jest wszystko 100% oryginał, nie?
Tak.
Powiem ci, że na tych paskach klinowych to jest bardzo dobry ten. Nic się nie porysuje, nie?
Znaczy wytrzymałe.
No i dobra. Popuść jeszcze trochę na dół. Dobra, do góry. A tu siedzenie wysoko jest zrobione. Aha, bo tutaj jest ta kierownica tak wysoko.
To można regulować tak w rowerze to siedzenie, widzisz? Jest na takiej sztycy. Jest regulowana wysokość.
Wszystkie odpalimy nawet, jak będziesz.